Dobra, to co teraz? Co robimy? Co z tym eventem?
Jest event! Widziałeś na Discordzie?
Mm, Macia chce.
Jest super! O! Sorry.
Dobra, ja spróbuję zagrać Lilią. Jak nie uda mi się zagrać Lilią, to idę Timosem.
Ja spróbuję zagrać Lilią. Zobaczymy, kto będzie pierwszy.
Mhm. Okej.
Już ją kupiliście? Serio?
No, tak, no.
Ej, w ogóle zobaczcie, co za, za, za przypadek.
Stać na...
Nazywa się Lillia, czyli prawie jak Lili. I jest sarenką. Ha?
No i...
To jak ukochana, ukochana Snape'a.
Aha.
Znaczy mama Harry'ego Pottera.
O Jezus.
A, okej.
Dobra, <laughs> okej. Boże drogi, ale zabiłem. Nigdy bym na to nie wpadł.
No bo ja teraz jestem na etapie uniwersum Harry'ego Pottera, więc od razu miałam takie
No.
No tak.
<gasps> przypadek? Nie sądzę.
Treść duchowego rozkwitu? Algejowa skórka.
Ej.
Muszę ją mieć.
<laughs>
<laughs> Madzia powiedziała takie, ej, wyjebać ci?
<laughs>
Jest uroczy.
Um.
Znaczy...
O, można nim.
O nie, ja niby wziąłem to, a pewnie nie pójdę na, na ten. Dobra. Jak sobie.
Dobra, a, a Lili jest w sumie czym?
Dżunglerem. Ogólnie, jeżeli się pytasz o to.
To co pod nią brać? I jakiś elektrocute?
Mm, chyba tak. Albo Aero po prostu, czy coś.
Zbanują ją? A, nie.
Zbanowali jej. Aj.
Ha!
Hmm. Kurczę, bo ja chciałem, ej, to pójdzie... A nie, bo nawet nie możesz mieć teraz smite'a, że pójść na dżunglę. Cholera, no.
O. Sorki.
A.
Hej, to jest pod A P czy pod A D?
Pod A P. Max...
Są jakieś core, core itemy?
Ja mi się, o, ogólnie z tego co widziałem, ludzie budowali ją po takiego full A P, ale moim zdaniem tak z wyglądu jest to taki A P tank.
Okej. Eee,
Taki, który ma budować takie, wiesz, e, relaje, maski, yy, mm, roły.
ona ma manę?
Ma manę.
I co się maksuje?
U.
Q się maksuje. Kurde, to jest to E na całą mapę, brzmi spoko.
Mhm. Ludzie się tym strasznie bawią, ponieważ to jest taka wiewiórka w ogóle, którą turlasz.
O.
I wszyscy, i to wszyscy się śmieją, że to po prostu wygląda, dosłownie wygląda jak takie rzucanie kręglem, bo to jest takie coś, że ona się najpierw rzuca i ona się tak odbija, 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 później turla, co nie?
To wygląda jakby...
<laughs> To jest takie... I wszyscy się, i wszyscy się śmieją, że to jest jak takie właśnie rzucanie kręglami.
<laughs>
Mhm.
<laughs> Kic, kic, kic.
Jak słodko kicasz omy, omgy. Gdzie idziemy?
Tup, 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 tup.
Tu.
Możemy na, na tutaj pójść.
Jak uroczo.
Dobra. Testujemy tek tekst, uwaga. To jest kontrol jeden.
<gasps>
Yy, Okej, kontrol dwa.
Bycie niemiłą Lilią. Podziałało?
I taniec.
O.
Okej.
To ten Warwick chodzi cały czas i ja nie wiem, co on chce zrobić na początku. Co on robi? What the fuck?
Uuu.
Wow.
Jak to super wygląda.
Jest taki zasięg. Na niej budować bardziej huragan, czy ten?
Nice. Nie giń. Oj. Nie chcę nic mówić, ale
Można było w sumie pójść Lillia Heckarim na dżunglę i byłoby tatuś i, tatuś i córeczka.
ona ma trochę denerwujący głos. Tak trochę. <gasps> To było to coś.
I to nie jest w nieskończoność. Chyba że kogoś trafiłem.
A jeżeli tra jak trafiasz z umiejętności, to dostajesz fajnego movement speeda. Takiego w cholerę fajnego.
Oj. Oj. Wbiję? Wbiłam. Ha.
No i no. Ale Worf, ty, ty tym Veigarem zrobisz więcej niż, niż ja tą Lilith.
E, wiesz, ja nigdy nie mówiłam, że jestem dobrym Veigarem. Kiedyś wreszcie wręcz zostałam okrzyknięta najgorszym Veigarem, jakiego dany hejter widział.
A. O. Ale w ogóle... Ale w ogóle... Y, to E działa tylko do momentu, w którym nie walnie w jakąś przeszkodę.
Tak. Tak.
O.
Pytanie, czy to Q, bo to Q ma dwa, dwa, dwa obszary działania.
Eee, tak, w, jak jest dalej, to za...
E, poszła tam Akali.
jak jest dalej, to zadajesz większe obrażenia.
Jak, jak Darius.
Mhm, tak. Nie, to tak.
U.
Nie!
A.
zero dwa cztery, okej.
Oj.
O, Warwick kontra A... Olaf, to ciekawe. Aczkolwiek Olaf chyba ma więcej temu.
Nie, bez sensu.
<laughs> Walka.
To będzie to, że wszyscy na wszystkich?
Tak, chyba tak.
Jaka słodziaśna. Jak słodko skaczesz, Omega. Nice.
Hmm.
Uuu, jednak nie. Dobra.
O, mam ult.
Też.
O, zrobię ich sennych, dobrze.
O mygy, a ja nie mam tego. Ja ani razu się nie wróciłem.
A, C, zaraz.
O, tu są miniony wesołe, ale super.
Bo mi to
Oj. O. <laughs> Dlaczego ja?
Ej, dlaczego zginąłem? Dlaczego zginąłem?
No, od czasu, ale i tak wygraliście wy.
Ale dlaczego ja wzięłam tego killa? Ich dawno mnie nie było na polu.
O, w ogóle nic. <laughs> Yasuo się właśnie wtelepował.
Yasuo! Yasuo! Okej.
E.
Ja nie mam itemków żadnych w ogóle <laughs> dalej kupionych.
O, krab.
Warwick kontra... Dobrze.
Warwick kontra Krab. I dosłownie.
W sumie.
Ej, ale nasz Warwick jest trochę taki średnio inteligentny przynajmniej. Ja, tak jak ja patrzyłem.
Wersja. E.
Okej.
Dał radę.
Z Warwickiem wciąż.
Bardzo ładnie.
O, pierwszy powrót i Trinity. W sumie spoko. O, mam katapultę. Gdzie ona jest? Tu.
To jest katapulta?
No teraz mamy, w sensie za, w nagrodę.
Nieźle, ale wygląda nie jak katapulta. A okej, wygląda jak katapulta. Tylko nie jak tamta <laughs> katapulta.
Ej, co będzie działać na tej... Yy, czy, czy ten... Czy będzie działać na, na, na Lilii Huragan?
Mm, nie wiem. Ogólnie jest A P. Ale wiesz.
Tak, ale ja mówię o, o ataku samym.
Nie wiem. Wydaje mi się, że on jest range'em, więc tak.
O, panie Korzeniu, prawie się o pana potknęłam.
O.
S S S mamy w ogóle.
Nice.
Au. I to bije w ogóle.
Seryjny zabójca! Koniec serii.
Ej. No, zabiłem się. Super, brawo.
To jest jednak Veigar. Muszę zacząć grać tą postacią.
No.
Kto zrobił dwa trupy?
No, nie wiem. <laughs> Śmiesznie. Atakuje strasznie. O, przypadek muszę do...
Okej, rzeczywiście jak kręgle.
Jesteś tu Mateusz? Bo to są te.
Co?
Oj.
Koniec serii.
Oj.
Sojusznik igra z ogniem. To żywa pochodnia.
Nice. Oj.
Nie, nie ten.
Dobra. O. <laughs> Ja go wystraszyłem, biedaka.
Już zaraz następne wydarzenie. Masz trzydzieści sekund, żeby się przygotować.
Oh yeah, będzie huragan.
Przeciwnik pokonany. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Oj.
Walcz o przetrwanie w płonącym kole.
Wiesz.
Sojusznik pokonany.
Kurde, i co teraz?
Co tu się stało?
Spróbuj mnie złapać! Ruszam! Zdążyłem! Jeszcze jeden raz! Wieża stracona.
Czemu ich Lillia jest tak w cholerę tankowata?
Nie wiem.
No nie, i stracę wszystko!
U, jest uło. U!
No.
Aj. I też może dlatego, że kupiłem, że kupuję sobie huragan właśnie.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Jej. Fajne są te jej ataki.
Oj. Ja bym uciekał. W sensie uciekaj. <laughs>
Mówisz? No dobra.
E, o, <laughs> dobrze, znowu ulta.
Nie, spoko, spoko.
Zabito cię. Sojusznik pokonany.
O, Mateusz.
No nie! Od razu stuna dostałem. A co Warwick robi? On był ze mną. No nie.
<laughs> Dobrze.
Aj.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Dobrze.
I...
Dwa trupy.
It!
As. Ej, brzmi chyba lepiej.
Nie, to nie było it, tylko it przez Y E A T.
W sumie.
It.
Nie, ja mówię o as.
O.
Ej, w ogóle chcecie zobaczyć, jak wygląda huragan?
Ej.
Na tej.
O, dawaj.
Czekaj, o, tam są te wilki. Patrz, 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 patrz.
O.
Ciu, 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 ciu. Bezcenne.
Warte zrobienie jeden cztery.
I jeden, cztery, dziesięć.
E, oni tu idą.
O cholera.
Jest tu ich dużo. Oj.
Zabito cię.
Jeszcze jeden raz! Uważaj!
Drużyna przeciwna zabiła Herolda. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Wydarzenie zacznie się za trzydzieści sekund.
Dawaj go. Dawaj ją.
Przeciwnik pokonany.
Oj.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć,
Prawy.
Co?
Kraby.
A.
Wrum, wrum. Sprawdźmy, czy krab jest szybszy.
Stój. Nie zatrzymał się.
Dominacja.
Trzymaj się, krab. Zatrzymał się. Czy to nie ja? Zatrzymuje się, ej, genialne.
I tu jest ten.
Jezu, ten Urgot on jest taki ten.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
I...
No.
No nie!
Twoja drużyna wygrywa. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Lili jest nic ciekawym. Tak po prostu sobie biegasz i coś tam klikasz.
Ojej.
Oj, oj.
Mm. Oj. Ten Olaf.
Wcale ci.
No nie, <laughs> jak ja nienawidzę Akali! Bo oni mają tyle postaci, które po prostu mówią takie: wbiję w ciebie, no you don't.
O. No panie, kurwa, jak pobiegli po mnie, po prostu po mnie biegli. Fajnie, że mam movement speed i buduję się pod tanka.
O.
Jak to jeden Google jest.
E, I need help. O, super.
No nie, miałem szansę na pentę. Lol?
Pamiętaj, Magda, żeby zabijać z Q.
<gasps> Tak, racja.
Minionki też.
Widzisz, dawno nie grałam.
<laughs> To jest...
O.
Brawo. O, ja bym tam nie szedł.
Czy my się boimy tego Olafa?
Wszystkich jak tu zaraz przyjdą.
Okej.
Kliknąłem dwa skille i zacząłem spierdzielać. I wy zrobiliście resztę.
Zadziałało.
Trochę tak, bo oni ścigali mnie, więc...
Czy my chcemy to kończyć tak szybko?
Eh.
Dobra.
Ha! Zabiłem ją. Jestem lepszą ni- Jest. <laughs> Dokładnie tak.
Lilią.
Lilią, tak. O Jezu, no.
Nie porównuj się do matki.
No Niko, to wygląda jak Niko. No jest Niko.
Dawaj, Madzie, jeszcze jedną, no. Później zrobisz tego evencika.
No dobra. Zagrajmy jeszcze jedną.